Przemyśl, hala Posir będzie miejscem dzisiejszego naszego kapitalnego widowiska. Trzecie spotkanie ćwierćfinałowe, decydujące starcie Texomu Eurobusu Przemyśl z Rekordem Bielsko-Biała. Teraz próba poszukania właśnie Martina Dosy, który wchodził z głębi. Jonathan. Jonathan uderza. Rakić. Znowu Mateus. Naprzeciwko niego Fareniuk. Mateus płasko, ale też niecelnie. Połowa pierwszej części za nami. No na razie nieco bezbarwne to, to spotkanie. Leo Santana. Do lewej nogi. Gol! Otwarcie wyniku! Jak na życzenie można powiedzieć. jeden do zera Kadini. No długo, długo czekaliśmy na pierwsze trafienie. Mateus zabrał się świetnie Brazylijczyk. No ale to wykończenie znowu niedokładne. No nie siedzi piłka na bucie. Takie mam wrażenie Mateusowi ostatnio. Dłuższe wznowienie znowu Kuźmy, Fareniuk. Być może w drugie tempo. Tam chyba był faulowany Rakić, ale sędziowie grę puścili. Kuźma znowu daleki wyrzut, Fareniuk oswobodził się spod opieki Rakicia, ale nie był w stanie przekuć tego na strzał. Teraz wraca ile sił w nogach Ukrainiec, ale nie dał rady powstrzymać i Rakić pakuje z najbliższej odległości piłkę do siatki. Świetnie to zrobił Mateus. To spotkanie nabrało nam trochę dynamiki. No i oby, oby znowu to nie wróciło do, do takiego statusu quo. Abakszyn. Dobry dribbling. Abakszyn! Gol! Ależ akcja! Abakszyna trafia Zanko do siatki. dwa jeden. Texom Eurobus Przemyśl wychodzi na prowadzenie. No i Budniak. Z narożnika! Gol! Wyrównanie! Ależ znowu mamy wymianę ciosów! No i Mikołaj Zastawnik zrobił to, co potrafi robić znakomicie. No i jest gwizdek. Znowu wycofanie, gol! Gol, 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 gol! Ależ trafienie Martina Dosy ucisza teraz halę w Przemyślu. Nie podejrzewam, żeby tu w sześć sekund jeszcze coś ciekawego się wydarzyło, ale może, może tak się stanie, bo strata piłki Fareniuk nawrat. No znowu mamy taki fragment spotkania, gdzie niewiele mamy grania, więcej przerw. Abakszyn, teraz szansa i gol! Gol, gol, gol! Zanko! Ależ on ma dzisiaj dzień! Drugie trafienie i mamy trzy trzy.
No i mówiłem, że w ostatnich dwóch minutach nie oglądamy za dużo grania. Więcej było przerwa teraz! Interwencja Zanki. Jeszcze Kadini. No i Panes, teraz Łebit, zobaczmy na bok, Alex William nie dał rady tego wykocić. I kolejny stały fragment, interwencja Iwanka. No i znowu z narożnika. Nazar Szwed. Dobre podanie do Fareniuka. Teraz to Rekord stara się trochę tą wajchę przechylić w swoją stronę, Gustavo. Świetnie Kuźma. Znaczy zatrzymanie rywala na połowie. Zobaczmy teraz Mateusz. Zobaczmy szansa Dela. Broni Kuźma. Dosa jeszcze tutaj przeszkodził mu Marek. Przejęcie Łebit trzy na dwa. Zobaczmy strzał broni Iwanek. Teraz być może przyspieszenie. Zobaczmy Dela. Rozciągnięcie, mocne wstrzelenie i Kuźma. Jeśli tu się nic nie zmieni i się ktoś nie rzuci mocno do ataku, to raczej albo może jakiś błąd indywidualny. No Iwanek. Zastawnik. Budniak, znowu Zastawnik. Gol! cztery trzy Mikołaj Zastawnik! Dwie i pół minuty do końca dogrywki. Rekord! Puentuje to długie posiadanie piłki golem. A więc wycofany bramkarz. Najwyższe ryzyko podjęte przez Adriano. Mikołaj Zastawnik, ależ to uderzył, ale wróćmy teraz do grania, bo jest już remis. Co tutaj się dzieje? To jest niemożliwy mecz, niemożliwa rywalizacja. To jest nieprawdopodobne. Kadini cztery cztery. Zastawnik, to już chyba ostatnia akcja. Iwanek, trochę na wykroku, jeszcze Iwanek. Nie, piłka nie trafi do bramki, koniec, koniec dogrywki. Łebit czy Iwanek, to on zostaje w bramce. A pierwszą połowę bronił Bartłomiej Nawrat. Krzysztof Iwanek czy Jarosław Łebit? Łebit broni! Krzysztof Iwanek brzuchem! Zobaczmy. Budniak strzela! Kadini czy Iwanek? Kadini, Kadini pewnie! No i tutaj Mateusz miał rację, pokazał w prawo. Zastawnik czy Kuźma? Zastawnik! Mocno i do siatki. Też główna postać tego, tej rywalizacji. Fareniuk pewnie! Przydałoby się, patrząc z perspektywy gospodarzy, żeby to obronił Kuźma. Gustavo pewnie! W środek! Leo Santana, Leo pewnie!
Też zmiana w bramce, Guilherme się pojawił, zobaczmy, Dela pewnie! A jest cztery trzy. Jeśli nie trafi, to jest po zawodach. Zanko trafił, a więc jeszcze daje szansę. Mateusz czy Guilherme? Mateusz broni! Broni Guilherme! Nie trafił do siatki Mateusz! A Baksyn broni! Broni teraz Nawrada, więc wymiana golkiperów. W bramce znowu Guilherme. Surmiak! Surmiak! Rekord Bielsko-Biała w półfinale! pięć do czterech po rzutach karnych. Rekordziści dopinają swego po trzech spotkaniach, to oni są górą. Niesamowite emocje, proszę Państwa. Naprawdę brak mi słów, żeby opisać, jak było to wyrównane starcie, wyrównane trzy mecze.